Witajcie, moi drodzy, w garażu, który większość z Was już zna, bo jesteśmy u Piotra Życzyńskiego, u popularnego Życzasa House of Classics i kolekcjonera.
Cześć.
Mój drogi, tak w kilku słowach, co masz dzisiaj? Bo nie będziemy mówić o twojej historii, myślę, że dużo ludzi już to widziało lub gdzieś tam w necie <laughs> byli.
Tak, się nasłuchało. Tak, dokładnie.
Słuchaj, stary, co masz takiego dzisiaj, o czym możemy widzom powiedzieć? Bo ja widzę trochę nowości.
Yy, chyba Simplex jest jednym z ciekawszych samochodów w garażu.
Zdecydowanie.
Został przeze mnie wylicytowany na mm, aukcji w Paryżu podczas Retromobile.
Pójdziemy.
Jest to zdecydowanie najstarszy samochód w mojej kolekcji, bo to tysiąc dziewięćset szesnasty rok. Jest teraz w trakcie serwisu, bo oczywiście rzeczywistość aukcyjna jest taka, że piszą, że wszystko jest gotowe, piękne, śliczne, kupujesz samochód, a on wymaga zawsze serwisu. Zawsze. Po prostu jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się kupić na aukcji gotowego auta.
Mhm.
No w każdym razie pojazd ma dziewięć litrów pojemności, sto dziesięć koni, jest olbrzymem, ale jest tak na styk.
Skala Piotra, to wszystko jest olbrzymem.
Zawsze marzyłem o American La France Speedster. On ma taką wadę, że de facto trzeba mieć prawo jazdy kategorii C, żeby nim jeździć, bo jest takim olbrzymem. Natomiast to auto jest y, czymś pomiędzy, tak? Bo waży tysiąc siedemset kilo, czyli niedużo. Natomiast no, ma mocarny motor. Powstało ich około stu czterdziestu sztuk. Pięć egzemplarzy należało do Rockefellera, e, tak naprawdę najbogatszej osoby wszechczasów. Mm, auta słynęły z tego, że miały dożywotnią gwarancję, pod warunkiem, że były w rękach pierwszego właściciela. Firma upadła bodajże w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, yy, natomiast po prostu nie sprostała kryzysowi. Simplex był marką mm, czymś na poziomie Rolls-Royce'a, tylko że trochę wyżej. O tak, to były najznakomitsze konstrukcje.
A do którego roku ona była produkowana, kojarzysz?
Tam tysiąc dziewięćset osiemnaście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia to już był koniec, nie?
Przetrwała drugą wojnę? A, okej, no to bardzo też rzadkie rzeczy z racji chociażby tej krótkiej produkcji.
Tak.
Jezu, Piotrek, ja muszę to jeszcze raz powiedzieć. Rozmiar, moi drodzy, bo ja wiem, że ja widziałem go, jak go w Retromobile to było, dobrze pamiętam?
Licytowałem, tak. Na Retromobile, tak.
Wiesz, widziałem go na zdjęciach bez człowieka obok.
Mhm. Tak, tak, tak.
Ty nie jesteś mały facet, ja nie jestem mały, no duzi nie jesteśmy, ale nie jesteśmy jakimiś tych chłopczykami.
Tak.
To widzicie to? To jest, ja wchodząc do tego garażu, wow, w ogóle inny obraz tego, nie? To jest tak już poważne. Opowiadaj, no bo to jest piec.
Tak, e, generalnie mamy sześć cylindrów, czyli każdy cylinder ma ponad litr pojemności.
Tutaj jest normalnie gaźnik, teraz go zdemontowaliśmy, bak też jest zdemontowany, bo yy, po prostu jest zardzewiały w środku i trzeba go oczyścić.
Mhm.
Yy, jest kupa miedzi w tym samochodzie, tutaj w samym silniku, dając to finalnie będzie spolerowane i będzie się błyszczeć jak złe.
Mhm. No jasne.
Mm, w ogóle sama skrzynia korbowa, czyli ta część, gdzie jest wał, to wygląda jak silnik, nie wiem, z czołgu, tak?
Tak, tak, tak.
To jest gigantyczne, nie?
Cały blok taki od góry do dołu, tak.
W ogóle yy, śmieszne jest to, że tutaj nie jest tak easy sprawdzić poziom oleju, bo nie ma y, bagnetu.
Mhm. Okej.
No to jest metoda przelewowa, tak jak ci się przelewa, to znaczy, że jest dobrze. <laughs> No.
Okay. Ja mogę wsiąść, pozwolisz?
Tak, jasne, jasne, poczekaj, tutaj są śrubki.
Ja muszę się zapakować. No wiesz, no wpadliśmy spontanicznie na kawę, no.
Dobra, i teraz, i teraz y, pokażę wam, jak się czymś takim jeździ, nie?
O wow. O, o wow.
Bo to jest bardzo ciekawe. Zapraszam tutaj, yy, spójrzcie, żeby to uruchomić,
No daj, chodź tutaj bliżej, to jest niesamowite.
to tutaj mamy wyprzedzenie, yy, nie, tutaj mamy ręczny gaz, przepraszam. Ustawiamy na start.
Mhm.
Tutaj mamy wyprzedzenie zapłonu.
Mhm.
Advance, czyli przyspieszamy, yy, tutaj mamy mm, opóźnienie i tutaj jest generalnie pozycja startowa, nie?
Mhm. Tak.
E, mm, jak się go odpala, to trzeba przerzucić z normalnej cewki na magneto, bo wtedy jest silniejsza iskra, czyli odpalamy go i robimy cyk, przerzucamy z cewki na magneto.
No okej.
E, co jeszcze? Tutaj, chodź jeszcze, jeszcze nie uciekaj. E, dotknij tej gałeczki takiej za szybką.
Mhm.
O, to, to jest wzbogacenie, wzbogacenie mieszanki.
Tak. Jest.
Jak jest na czerwonej kropce, to znaczy, że jest do jazdy. Natomiast w lewo, jak przekręcamy, to wzbogacamy również do odpalenia.
Sprzęgło, hamulec, gaz.
Właśnie, dzięki Bogu wszystko jest normalnie. Spróbuj w ogóle dotknąć lewarka zmiany biegów. Zobacz, jak to chodzi. Wciśnij sprzęgło. Niesamowite, co? To jest jakość, nie?
O wow. Ale jakie to jest miękkie, jakie przyjemne.
No.
Wiesz, spodziewałem się toporności, takiej, ale też takiej adekwatnej, nie?
Tak, i takiego zgrzytu. Nie?
No wiesz, do, do ponad stuletniego auta.
Tak. Natomiast no, ten samochód mnie zauroczył swoją jakością. Sporo się o tym naczytałem, że to jest coś nieprawdopodobnego. W ogóle w swoim garażu Jay Leno ma też Simplexa, nie?
Ale to jest fajne.
Niesamowite.
To jest niesamowite.
Zobacz, jaka to jest jakość tego wszystkiego.
Zobaczcie, jeden paluszek, bo dosłownie, no dwa, żeby...
Tak. Tak.
I to wszystko chodzi, to wszystko nie jest toporne.
Tak. Nie. To naprawdę yy, niesamowity sprzęt.
To jest niesamowite. To jest w ogóle temat, który będzie na sprzedaż, czy to jest temat, z którym się na razie będzie?
Tak, będzie. Będzie, będzie, będzie.
Okej.
Natomiast no, ja chcę sobie nim trochę pojeździć, pobawić się, zrobić show, no bo to jest głośny, fajny sprzęt.
Ale Piotr, rozmawialiśmy o tym nieraz przy okazji, teraz ostatnio to był dla nas taki temat y, y, otwarty, bo wiemy, że to nie klika.
Eee,
Samochody przedwojnia nie do końca klikają, nie?
no jasne. Mhm.
Natomiast będąc na markecie widziałem to zafascynowanie Lea Francisem, chociaż tutaj to rozmiar w ogóle jest przepaść. Bardzo dużo podobnych elementów, nie zdążyliśmy nic o nim nagrać.
Tylko big size. Mhm.
Tu jest big size, to zdecydowanie.
Tak.
Ten, ten y, y, ręczny gaz również, to jest wielkie, to jest, to jest, to jest, to jest y, mosiądz, miedź, to wszystko jakby bardzo podobnie.
Mhm, tak. Spróbuj skręcić koła tak w ogóle.
Dobra, a zrobić to lekko czy mocno?
Mocno, mocno. No.
Jest, na, tu pewnie karnetu nie trzeba kupować.
To jest ciężarówka, no, no, no.
No w trakcie jazdy pewnie jest, jest lżej.
Tak, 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 jest okej. Natomiast przełożenie jest jak w gokarcie, tak? Jest pyk, pyk. Trzeba bardzo uważać w trakcie jazdy. Już nim, już nim jeździłem.
Niezwykle zdobny jest, wiesz? Zobacz na to.
<laughs> Tak, to jest najlepsze. Bardzo proszę.
Nawet ten podnóżek, który jest w tym też pięknie robionym dywanie.
Tak.
Wiesz, ja wiem, że ktoś powie, bo słyszę to często, jak, jak wchodzimy w ten światek, że to trąci mychą, wiesz, kolokwialnie.
No trąci, no ale super.
Ale to jest mega. To jest mega.
No ale Picasso też yy, trąci mychą, tak? No.
Czy wy widzicie, że to jest drugi rząd pełnoprawnych, dużych, limuzynowatych foteli.
Tak, a tam z tyłu musicie sobie wyobrazić okrągły bak.
No dobra, a co w takim razie z konstrukcją ewentualnego dachu? Czy w ogóle ktokolwiek przewidział?
Nie, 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 nie.
Nie ma tego. A powiedz mi takie jakieś zamykanie tej przestrzeni, czy w ogóle zakładamy, że jest to... Mhm.
Nie, nie ma czegoś takiego.
No bo jakby nie dziwię się, że nie ma i też ma pełne prawo. Słuchajcie, nawet ta szyba, która wygląda jak takie zdobne lustro.
Mhm.
Wiesz, wygląda jak lustro, które zdejmujesz ze ściany z epoki.
Tak.
Kierownica jest dla mnie po prostu fenomenem, jak jest duża, jak się trzyma, ale największe wrażenie, jeszcze raz to powtarzam, Piotrek, to jest po prostu to, że w tych latach to był ścisk w jakiejś formie. Długo, do końca lat trzydziestych w sumie było ciasno. A tutaj nie jest ciasno, to jest olbrzym, nie?
Mhm, mhm. Nie, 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 to jest olbrzym.
No nie wiem, jak się mają te auta.
Dla najbogatszych ludzi na świecie, tak? To było wtedy, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Jakiś pomysł na jakiś konkurs elegancji, jakaś Europa, coś, czy, czy na razie nie masz pomysłu?
On w ogóle zdobywał nagrody we Francji w konkursach elegancji. Na razie chcę nim polatać po wsi, pobawić się, wiesz, i zobaczyć, co, co, co z tego wyjdzie, nie?
Pośród tych fantastycznych aut, które tu masz, rozbija bank, ale w ogóle dzisiaj się szanse pojawiły też na to, żeby te auta wyszły trochę na rynek, troszeczkę jest łatwiej kupić.
Tak.
No ja, wiesz, fascynuję się tym, tak, ale no nie było możliwości jeszcze chwilę temu, a teraz jest koło, ile tu będzie?
No jasne, są tańsze, tak? Nie.
dwadzieścia osiem cali? To przecież jest rozmiar prawie że motocyklowy, no, rowerowy.
No. Nie, no więcej, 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 więcej.
Więcej.
Olbrzym jest.
Więcej, nie?
Tak.
Jezus, to będzie więcej, to jest, to jest niesamowite. Piotrek, bo jesteśmy na takiej kawce u ciebie, chciałem go zobaczyć na żywo. Powiedz mi, mój drogi, czy coś jeszcze masz takiego, co warto by...
No.
Ja widzę jedną taką niebieską sztukę tam w narożniku.
To zapraszam.
No to coś jeszcze powiedz fajnego. A może na koniec je... o, o narożniku i na koniec tu, Piotrek, jeszcze? Bo to jest też niezwykłe. No można by było gadać i gadać, nie dziwcie się. Eee...
Trzeba rozmawiać o takiej motoryzacji. dziewięćset szesnasty rok. Tutaj mamy coś nowszego, mamy trzy dwa osiem, dobrze widzę?
Tak.
trzy dwa osiem G T S A.
Tak.
No i fantastyczny Fiat. Można by było pewnie z godzinę, natomiast też nie o to chodzi. Dzisiaj chociaż przejazdem chcemy Wam pokazać kolejny fantastyczny garaż. Piotra na bank, tak jak powiedziałem, znacie, także śledźcie House of Classics, bo jak widzicie, warto. No dobra, co tu mamy?
Eee, to jest samochód, który czeka na rejestrację, później będzie przy, przechodził proces przygotowania do sprzedaży. To jest trzy dwa osiem G T S w unikalnym kolorze Blue, Blue, Blue Chiaro.
No kolor jest piękny.
Tych samochodów w tym kolorze po prostu na rynku na sprzedaż nie ma. Niestety nie sprawdza, nie doszedłem do informacji, ile ich powstało, ale generalnie nie jest to jakaś...
Ty, i ma jasny środek, Piotrek, to jest też fajne.
Tak, no właśnie, pokażę jeszcze do końca.
I ma jasny środek, moi drodzy. E, Agata ma Azura e, Testarossę z tym azurowym kolorem.
Tak, tak.
To jest ten lakier? To jest coś takiego?
Blue Chiaro.
Ty jesteś bardzo takim kolorystą, ty się znasz na tych lakierach, nazwach i tak dalej.
Wiesz co? Chyba, chyba jest inny odcień, wiesz?
Mhm. No ale zawsze robi, e, moim zdaniem, każde Ferrari po prostu w innym kolorze niż, niż Rosso, no jest fajne, no.
Niż czerwony, tak. No, no wiadomo, żółty jest top, czyli giallo.
Jasne, czarna.
Srebrny jest też fajny, bo on, on gasi yy, tą krzykliwość w Ferrari.
Ej, ale fajnie ona wygląda.
Chodźcie.
Mhm. Idziemy, dobra.
Spójrzcie, w jakim stanie to jest. Dla mnie to był szok.
No.
Auto ma trzydzieści jeden tysięcy kilometrów, jest ze Szwajcarii i tutaj widać takiego typowego Szwajcara, tak? Że naprawdę to jest, kurczę, tak zadbane auto. Naprawdę ono dla mnie wygląda pod maską <laughs> jak nowe, tak?
Który to jest rok? Jeszcze powiedz.
osiem siedem.
Dobra, ja jestem noga, jeżeli chodzi o, o Ferrari. W ogóle nie są to moje e, historie.
Mhm.
To jest e, e, autko, które szykujesz, będziemy mieli w ofercie i tak dalej.
Tak, będzie do sprzedania.
Dobra, pytam, bo u ciebie to nie jest takie oczywiste.
Nie.
Ty masz kilka aut tutaj, których e, nie sprzedasz.
Tak. Nie sprzedaję.
To chociaż na przebitce, powiedz jakie, a będzie na...
As Aston yy, V dwanaście Vantage to jest samochód, który mam trzy lata już.
Aston jest genialny. Manual.
Tak, to jest V dwanaście w największej w najmniejszej budzie z manualem. Powstało ich tysiąc dwieście sztuk, to jeden z dwóch sprzedanych nowych w Polsce.
Mm. No i to, mój drogi.
To jest na sprzedaż, a jeszcze tylko powiem, co nie jest na sprzedaż. Tamta górna linia, czyli Lancer Evo pięć, to jest samochód mojej partnerki Karolinki. I czerwony Escort Cosworth, ulubione auto mojego, e, mojego Bruna, mojego dziecka. E, a wracając tutaj, to...
I to jest, to jest wszystko? Nie pominąłeś czegoś ważnego?
A, oczywiście, jeszcze Trabancik jest, tam stoi.
Ale to jest jak żona, wiesz, w ogóle zapominasz o tym i to po prostu jest, nie?
Jest po prostu z tobą. Okej.
W ogóle nie traktujesz tego nawet jako samochód już, ja to traktuję jako członka rodziny, nie?
No dobra, mój drogi, to jeszcze tutaj.
A to jest replika Jaroszewicza, czyli Fiat sto dwadzieścia cztery, zbudowany przez Roberta Burcharda, oczywiście nie własnymi rękoma. Robert Burchardt to jest znany pilot rajdowy z lat osiemdziesiątych.
Ją się zapewne zdejmuje.
I tak, i właśnie, i to auto jest o tyle ciekawe, że zostało skopiowane w wielu elementach jeden do jeden względem oryginalnego auta Jaroszewicza, które jest dostępne, tak?
O, wow. Mamy?
I generalnie, ponieważ e, właściciele <laughs> tego i e, auta Jaroszewicza byli przyjaciółmi, no to generalnie tamten samochód posłużył jako dokładny wzór. Tutaj z ciekawostek mamy głowicę szesnastozaworową, która jest unikalna sama w sobie, tak? E, kosztuje kupę kasy, bo dwanaście tysięcy euro trzeba za nią zapłacić, jak się ją znajdzie w ogóle, tak? Więc to są takie unikalne smaczki, frukty w tym aucie.
No mega, mega.
E, tak.
Ten Weber też wygląda dobrze. Te siatki w ogóle.
Standardowy, standardowy Fiat sto dwadzieścia cztery ma sztywną oś z tyłu. Natomiast tutaj jest skopiowane z grupy czwartej niezależne zawieszenie. To już wszystko jest zrobione na rurkach, tak jak było na unibolach. Mm, fajna sprawa. No.
Maskę też jest jakieś włókno, także przygotowań, poszerzeń widzę jest tutaj dużo.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Wnętrze, klatka, wybebeszony, fotele. Dobrze to wygląda. Powiedz mi jeszcze, jaki to ma związek z Abarthem? Jak to traktować? No bo widzę tutaj tego Abartha.
Mhm.
Załóżmy, że...
No to jest tak zwany Abarth Tribute, tak?
Yy...
Czyli, czyli generalnie...
Mhm. Ale co mamy z Abartha, jeśli chodzi o, o piec? To jest góra, dół, wiesz, pokrywy, cokolwiek. Czy po prostu ktoś założył e, jakiś element? No bo na przykład gdzieś ostatnio rozmawialiśmy o fajnym aucie, e, były... E, e, co mieliśmy tam z Abartha? Gaziory z Abartha, nie? I one były takie ponoć na sto procent. No załóżmy, że...
Znaczy, wiesz, Abarth sam sobie nie produkował gaźników, to były gaźniki Webera, tak?
Mhm. Okej.
Eee, Abarth co najwyżej produkował e, odlewy e, pokryw głowic, tak? E, dekli zaworowych. Natomiast tutaj e, jest głowica Piombinati. To jest facet, który wykupił od Abartha, z tego co mi wiadomo, licencję na robienie y, tych głowic i to jest zrobiona przez niego, ale to jest ta sama technologia, to jest dokładnie to samo.
Mhm. Ja, Piotrek, mówię zawsze o tym otwarcie.
Nie?
W brytyjskich samochodach ja się czuję, lubię i spełniam.
Mhm.
Włoska to jest coś, co trochę poznaję. Nawet dzisiaj wrzuciłem taki post, traktorek Lamborghini jeden R albo dwa R.
Lubisz te, te traktory, co?
Lubię, lubię, traktory lubię.
Fajne, bo one, dlaczego traktory są fajne? Dlatego, że to jest taki simplex, no w zupełnie innych pieniądzach, dużo bardziej przystępny dla ludzi i tak dalej, nie?
Mhm. Jest bardzo eventowy.
Tak. Show.
Wiesz, wyjeżdżasz traktorem, jeździmy na te wszystkie eventy, wyjeżdżasz traktorem I w sumie mieścisz się w stówce ze wszystkim, czyli w budżecie tak, za mega zabawę, za mega zabawę, nie?
Po prostu, nie? Tak. Dobra, dobra zabawa. Tak. Dokładnie, nie?
Słuchaj, mój drogi, na zakończenie powiem Ci tak, że gdyby stąd wymazać Astona, to brakuje Ci czegoś fajnego brytyjskiego.
<laughs> Na razie.
Dziękuję Ci bardzo. Nam natomiast brytyjskich samochodów nie brakuje i właśnie jeden z nich, Jaguara serii pierwszej do Warszawy, zawieźliśmy. Tam, gdzie będzie stał, sami pewnie zobaczycie, natomiast ja bardzo się cieszę, że dopełniliśmy jakiegoś celu. No ale nie może być inaczej, także odwiedziliśmy kilka miejsc i jest z nami samochód, na który ja już się czaiłem, polowałem jakiś czas, bo jest z nami Jaguar X K sto czterdzieści w kabriolecie. Posłuchajcie, nie byle jaki, bo jest to sto czterdzieści odrestaurowana w tak zwaną jedynkę, po prostu doskonale, także zanim nagramy o niej film, jako pierwsi zobaczcie sobie, jak wspaniały towar jedzie z nami do Poznania. Bardzo miło było odwiedzić jeszcze Rafała z Muzeum Tamtych Lat. On znowu na Autonostalgii coś kupił, także zerknęliśmy na to, wypiliśmy sobie fajną kawkę, a tymczasem dobijamy powoli do celu, także tytułem zakończenia zerknijcie, jak przepiękny X K z pięćdziesiątego szóstego roku już niedługo wjedzie do oferty. Jeszcze na szybko, ostatni raz, ostatni raz test. Jezus, jak to wygląda, to wnętrze, to niebieskie, to wykończenie od góry do dołu, bez półśrodków. Test drzwi, no nie może tego zabraknąć. X K sto czterdzieści na zamianę z E-Type'em. Kurde, lubię tę robotę. Pozdrowienia.